Stylistka paznokci kontra paznokciowe TikToki. Zaczynamy. Nail trends I hate as a nail tech. O, dużo tego jest. Dużo tego jest. Ale zobaczymy, co ona nie lubi. Czego ona nie lubi. Duck nails, no. Ale te są, tamte były hardkorowe. Bo te duck nails z tipsów robione, to są takie najgorsze. Bubble gum nails? To jest taki trend? Też bym nie lubiła. No. Too many charms, no za dużo tego wszystkiego. No dobra, to mnie też trochę denerwuje, bo dla mnie to już jest aż niesmaczne za dużo, ale rozumiem, rozumiem innych, że im się to bardzo podoba, chcą mieć nawalone na paznokciach wszystko, co się da i im więcej, tym lepiej. Okej. O, czy ja wiem, czy to jest trend? To jest po prostu kwestia, i to nagminnie oglądamy to w paznokciowym case study, a to przypominam tylko, że paznokciowe case study już się dorobiło osobnego kanału i tam widzimy światowy poziom paznokci właśnie tak zakrzywione jak te, bo to jest kwestia tego, że oni po prostu, ci Amerykanie i świat, nie używają tipsów nowej generacji, tylko te stare, które ja nie wiem, kto to projektował, ale coś miał z głową. Strasznie zawinięte w dół, a może się takie kiedyś podobały, no nie wiem. Więc to jest raczej nieświadomość, ale można powiedzieć, że to też jest trend, okej. Krótkie, ale szpite, szpice. Short stiletto. Krótkie, ale szpice. No. A, y, tipsy French, które no musisz, one są już takie gotowe. I o ile ktoś ma idealną płytkę paznokciową, długą bardzo, to to jeszcze ma prawo być tu, bo tak z dwa milimetry musisz na paznokieć nakleić yy, tego tipsa, ale one są też i takie płaskie i no, no dobra. A to jest też, moim zdaniem, to jest relikt przeszłości, bo już tego nikt nie używa za bardzo. Lipstick, o nie, ja też nie lubię lipstick. Też nie lubię lipstick. Nie podoba mi się to i nie musi mi się podobać, ale no wiem, że i rozumiem, że innym się może podobać. No dobra, no to wiele z tych rzeczy też mi się nie podobało. I też bym nie nosiła, chociaż Duck Nails nosiłam dumnie przez cały miesiąc, nawet je uzupełniłam. Ale never ever. <laughs> Najlepsze było to, jak mi w komentarzach pisali, co to masz za łopaty, a ja... Łopaty przy Duck Nails to są super smukłe paznokcie. <laughs> To były nielubiane trendy w stylizacji paznokci, ale oglądaj do końca, żeby zobaczyć, czy ostatni TikTok też będzie należał do tych nielubianych trendów.
Skaleczyłaś klientkę? Nie przejmuj się, każdemu może się zdarzyć. W takich momentach wlatuje niezawodny Infalab. Nakładam preparat na mikrobrasza, a następnie przykładam w miejscu skaleczenia i chwileczkę przytrzymuję.
No, spoko.
Nie wyobrażam sobie nie mieć go w salonie. Spójrz, jak ślad po skaleczeniu zniknął.
Dokładnie. Dokładnie. Krew się nie sączy, jest zatamowana i można spokojnie kontynuować pracę bez strachu, że wiecie, wszystko będzie brudziło w krwi. A zazwyczaj, no niestety w salonach tego stylistki nie mają, a powinny mieć. Tak jak tutaj Kasia napisała, powiedziała właściwie, warto to mieć, bo nigdy nie wiadomo. Nigdy nie wiadomo, jakie ci się trafią skórki, czy ktoś ma naprawdę bardzo skórę delikatną, więc no okej jest. Nie wiem. No. Good, good. I nie rozumiem tych komentarzy, jak się masz nie przejmować? Znaczy w sensie jak... No to lepiej, żeby krew brodziła po paznokciu? W salonie profesjonalnym nie powinna mieć taka sytuacja miejsca? Jaki wy macie do tego stosunek? Dla mnie to tak, no nie wiem, no. Jesteśmy tylko ludźmi. No chyba się każdemu może zdarzyć.
Dzisiaj opowiem Wam o tym, jak zostałam zablokowana przez salon kosmetyczny w mojej okolicy.
Tak?
Ja co prawda nie zostałam zablokowana przez salon kosmetyczny, ale opowiem Wam story time w związku z moimi paznokciami.
O, story time, dobra.
Tutaj, tak samo jak autorka, znalazłam salon blisko mojego domu, ponieważ wcześniej jeździłam czterdzieści minut na Powiśle i po pierwsze nie chciało mi się tam aż tak długo jeździć, a po drugie paznokcie mi czasami odpryskiwały, cena była dość wysoka, no i generalnie stwierdziłam, że wolę znaleźć coś bliżej mojego domu. No i do tego salonu mam dosłownie dziesięć minut na piechotę. Byłam dwa razy i było wszystko w porządku i za trzecim razem, czyli kiedy robiłam te paznokcie, pani stylistka zrobiła mi dwa razy krzywdę, że tak powiem. W sensie jednego razu tutaj na środkowym palcu przypiłowała mi skórkę pilnikiem i to było bardzo, i to <laughs> bardzo bolesne. Ale przez to, że ja jak byłam młodsza, bardzo często chodziłam do koleżanek z paznokciami, które nieraz skaleczyły mi skórki, no to byłam w pewien sposób do tego przyzwyczajona i jakby stwierdziłam, dobra, nieważne, zdarzyło się.
Oj.
Ale w drugiej ręce, też na środkowym palcu, pani frezowała takim cienkim, szpiczastym frezem, tutaj jakby pod paznokciem od środka. I ja nie wiem, czy pani tej frez się wyślizgnął z ręki, czy ona po prostu mocniej przycisnęła.
Najgorzej.
Ale ten frez tak mi mocno wleciał pod paznokieć, że, że aż leciała mi krew i aż tak mocno mnie to zabolało, że ja odskoczyłam na tym fotelu i po prostu krzyknęłam z bólu.
I nie dziwota, to jest bardzo delikatne miejsce, hyponychium uszkodzone. Nie możemy tego robić jakimi bardzo cienkimi frezami, takimi typu, o może jak... Bo jak ona to opisywała, to ja miałam w głowie frez typu wąski, czyli ultra cieniuteńki.
Ul-, ultra cieniuteńki frez i takim ultra cieniuteńkim frezem nie, jesteś, nie możemy frezować, bo po pierwsze będzie to bez sensu, będzie to za długo trwało, a po drugie możemy naprawdę uszkodzić hyponychium, więc ja polecam bardziej używać frezu, jak już cienkiego, to takiego z zaokrąglonym czubkiem, jak na przykład wariat. Tu sobie weźmiemy akurat y, wariata typu turbo, bo do frezowania masy on świetnie się nadaje. I jak sobie zobaczycie, to on tu jest fajny półokrągły i nawet jakby tam wepchnąć się troszeczkę, to nie zrobimy takiej szkody, oczywiście musimy uważać, no ale nie zrobimy takiej szkody, jak przy tym szpiczastym frezie, więc no pff, trzeba to robić z głową. A jeszcze najlepiej to, to po prostu sobie wziąć boskiego, który jest jeszcze, jeszcze bardziej szeroki na czubku. To jest taki frez typowo do masy i zobaczcie, pięknie wejdzie nawet do migdała, gdzieś tam dofrezujemy czubek i pięknie wszędzie wszystko tutaj jesteśmy w stanie spiłować, skorygować wewnętrzną krzywą C na przykład, albo ewentualnie schodek. Czasem się zdarza, nie? Niektórym osobom. Dobra, ale słuchajmy dalej. Moim zdaniem błąd w sztuce stylistki, w używaniu produktów albo ewentualnie w technice pracy. Albo jednym, drugim.
Generalnie pani mnie tam przepraszała kilka razy i później jeszcze raz pytała, czy jest wszystko ok, czy nic mnie nie boli i tak dalej. Ja powiedziałam, że wszystko jest ok i jakby nie mam żadnego problemu. Ostatecznie dostałam zniżkę dwadzieścia procent na te paznokcie i bodajże właściciel, bo siedział taki pan na recepcji, który dawał mi tą zniżkę, też strasznie mnie przepraszał i generalnie miał nadzieję, że wrócę do nich.
Mhm. No i to jest okej.
I ja Wam powiem tak, ja sama prowadzę usługi, jestem piercerką i powiem Wam, że ja wybaczam takie rzeczy. W sensie, wiadomo, gdyby coś takiego działo się notorycznie, za każdym razem, gdybym chodziła na paznokcie, no to najpewniej już bym tam nie wróciła za którymś razem.
Mhm.
Ale przez to, że to była jedna taka sytuacja i wcześniej już chodziłam do tego salonu i było wszystko w porządku, to stwierdziłam, że w ogóle danie zniżki to jest super zachowanie i na pewno tam wrócę i właśnie idę w sobotę na nową stylizację, bo mam już odrosty.
Popieram również.
I ja wychodzę z tego założenia, że nie ma co nikogo skreślać po prostu za taką sytuację. Wiadomo, jeśli ktoś jest ofensywny i po prostu już po raz kolejny zdarza się identyczna sytuacja, no to nie ma co dawać kolejnej szansy.
To jest takie zdroworozsądkowe podejście, takie holistyczne do całej sytuacji. Ja bardzo tutaj mm, propsuję. Normalna postawa. Dobrze, jeszcze tylko pokażemy w komentarzu, co, co dziewczęta y, piszą, że no tak, normalna postawa obu stron, dokładnie. Dokładnie, można być człowiekiem, można co innego faktycznie jakby była inno, in, było inne zachowanie.
Ze strony salonu, stylistki, takie jak y, czasami y, słyszymy, w, y, co chciałam, a co dostałam. To jest inna sytuacja, ale tutaj spoko. I fajnie, że ta klientka też tak do tego podchodzi.
Ale ja po prostu sama wiem po sobie, że mam czasami gorszy dzień, albo czasami nie skupię się, albo wpływają inne czynniki na to, że po prostu spieprzę na przykład jakieś przekucie.
O.
I wtedy najważniejsze jest wziąć to na klatę, poprawić na przykład przekucie, albo dać właśnie jakąś zniżkę, po prostu dogadać się w jakiś sposób klientem.
Mhm.
I jak najbardziej szanuję decyzję klienta, który stwierdzi, że nie wróci do mnie po tym, co zrobiłam. Ale ja, gdy idę do kogoś na jakieś usługi i właśnie ktoś zrobi coś nie tak jak trzeba, no to ja wychodzę z tego założenia, że mogło tak się zdarzyć, bo ja sama tak mam i po prostu można dać drugą szansę, bo oczywiście nie <laughs> trzeba, ale można dać drugą szansę i po prostu zobaczyć, czy to się nie powtórzy. I moja opinia nie tyczy się jakby autorki tego filmiku, do którego robię stitcha, tylko chciałam jakby opowiedzieć też swoje story time związane z salonem kosmetycznym i możecie dawać znać w komentarzach, co o tym myślicie.
Ja myślę, że masz bardzo dobre podejście do ogólnie do życia, do innych ludzi. Bardzo jesteś fajną osobą i ja jestem bardzo za. Zobaczmy w komentarzach, jak inni mają, jaką inni mają do tego, co myślą. Jesteśmy tylko ludźmi, nawet osoba z ogromnym doświadczeniem ma prawo zrobić coś nie tak. Ważne, że przyznaje się do błędu. Dokładnie. To, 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 to świadczy o tym, jak ta osoba wybrnie z tego. O, o profesjonalizmie też często. Super, że właściciel przeprosił. Niektórzy to wolą nawet pokrzyczeć, że to nasza wina. <laughs> Prawie dzisiaj nagrywałam mm, odcinek, co chciałam, a co dostałam. I wyobraźcie sobie, że tam klientka została obarczona winą, że źle wsadzała rękę do lampy za to, że stylistka nałożyła jedną grubą, uwaga, czerwonego lakieru warstwę i w środku wszystko pływało. No, hello. Ja pierdzielę, no, dlaczego jesteś łysa? Ja pierdziu, jak można być takim człowiekiem i coś takiego napisać? Ale może odpowiedziała ta autorka. A jestem aż ciekawa, co ona odpisze. No dobra, nie wiemy, okej. Ludzie, co z wami? Dobra branża beauty, możecie wrzucać ten filmik u siebie. Wiem, że, że wam nie wypada nagrać tego, co naprawdę myślicie. <laughs> Pokoż.
Pół godzinki po czasie. Proszę, to dla ciebie. Jak to? Co to ma być? Kosz! Wykurwietnik! Co kur... Sobie żartuję? To ty trzeci raz w tym roku się spóźniasz, a jest dopiero ty. A mnie chuj obchodzą twoje ckliwe historie. Wyimaginowanego chuja kurwa kładę na to, czy ci kurwa to nie chciało odpalić, czy ty stałaś kurwa w korku, jedyny korek jaki kurwa to ty kurwa korki je hacer. I w piździe razem ze swoim tamponem mam to, czy ty dostałaś kurwa okresu, migreny, czy kurwa chuj tam sobie wymyślasz. Ja jestem jeba stylistką paznokci, a nie jeba kawiarnią, do której sobie możesz pójść jak tobie się podoba. I po to mam pier... kalendarz i umawiam się z wami na jeb... dzień i godzinę, żebyś tego dnia i o tej godzinie tu kurwa była.
Jedzie z tym koksem.
A nie kurwa Jessica ze spalonego teatru, księżniczka kurwa. Czerwony dywan i ona wchodzi pół godziny kurwa, spóźniona. Co kurwa muszę? Co ja, co ja muszę? Ja muszę ciebie przyjąć teraz. Przyjęcie to ja kurwa mogę załatwić na oddziale intensywnej terapii za chwilę, jak kurwa zamkniesz tej swojej klacie. Ty wam do kurwa naprawdę się wydaje, że jak ja powiem ci teraz wypier... mój świat się zawali, że ja sobie żyły wypluję, że ja legnę kurwa i sobie w życiu już więcej nie poradzę?
Trochę za mocne, ale spoko.
I ja teraz będę się zarzynać, bo ty kurwa przyszłaś mi tu pół godziny później, to ja będę nadganiać kurwa następnych pięć klientek, które przyjdą o czasie, bo mają kurwa mózgi i telefony i
Ale to jest racja. Jak mi się ktoś spóźnił, to potem trzeba było tak, kurde, naciskać. Ja byłam wykończona, nie? No, ale zrozumiem z drugiej strony, że się no serio dzieją różne rzeczy losowe. Ale jak ktoś serio tak y, ze swojej winy się spóźni, no, to się nie dziwię tutaj ym, Kubie.
widzą kurwa godzinę i wiedzą, na którą się umówiły, i ja będę zapalała dla ciebie trzy razy szybciej, żeby zdążyć.
No.
O kur... nie ma, skończyło się. A co mnie to chuj mnie to boli, co ty teraz zrobisz? Wyjdzie zamkniesz drzwi za sobą z drugiej strony. Przecież kurwa, już szacunku do człowieka, mnie po kiedyś z nimi, no. Tępe lambadziary.
Y, macie, możecie to wysłać albo nie, udostępnić, jak już serio macie takie klientki, kto, Boże, już kolejny raz się spóźnia, y, żeby tak delikatnie, no dobra, delikatnie, tak dobitniej, y, podprogowo przekazać. Nail day. Teraz, o, nails! <laughs> Duck nails! Ale czy to były tips do duck nails? Jest grubo. Dosłownie i przenośni. Jak wy nie potraficie łopatek odróżnić od duck nails, to ja nie wiem, gdzie wy macie te ślepia wasze. To chyba widać na pierwszy rzut oka, że to jest duck nails, a nie jakieś łopaty. Czy to nie były czasem gotowe tipsy? Czy ona sobie to tak zrobiła? Hmm. Tu są jakieś takie... Tu... Jak to? To chyba tipsy są gotowe. Bardzo ładne. Daj znać w komentarzu, czy skusiłabyś się na noszenie duck nails.